Wiem, że dobrze działają takie krótkie, szybkie calle, przekazywane nawet do jednej czy dwóch osób, albo kierujesz 3/4 zespołu w jedną stronę, a bierzesz ziomka, z którym grasz duo, robiąc coś innego, presję na jednej stronie mapy i w międzyczasie dajesz call, żeby oni już podchodzili na drugi BS.
Tak. Mhm.
W sensie bardzo łatwe, szybkie calle, jak najłatwiejsze, nie angażujące teammateów za dużo. To jest dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o grę na Faceitach. I jeszcze jakbym mógł coś podpowiedzieć, to zapomniałem. Zapomniałem coś.
O, okej, no.
Ale fajnie, fajnie, bo to jest taki mały podręcznik, który może zostać wykorzystany właśnie w grze duo.
A, wiem już. Wiem już. Prowadzę treningi indywidualne, ale też zdarzają się ekipy, które grają duo, trio i przychodzą do mnie na trening. I ja zaproponowałem ekipie, która grała duo gdzieś tam na piątym, chyba czwartym, piątym, szóstym levelu, żeby oni dawali calle. I ja spisałem im calle na różne mapy, czyli poza tym, że ja tam gdzieś wypisuję błędy indywidualne na podstawie DMK, tak, napisałem im proste calle, na przykład na D2 w Terro, 3 calle, żeby dawali.
Takie proste calle po prostu, nie?
I oni mówią: stary, bez sensu, bo ci ludzie się nie słuchają. I następnie zrobiliśmy trening w ten sposób, że wszedłem z nimi na Discord, oni mi streamowali swoje dwa powy i ja dawałem im calle, które oni przekazywali w grze. I goście słuchali się 10 na 10. I te calle wychodziły. No nie, no bo jak ja dam calla na piątym levelu na Faceicie, to wiesz, Bartosz, że no nieważne jakby to wyglądało, to raczej zadziała, nie? Bo od razu grasz całą drużyną, gdzieś jest fake, już cały team rotuje, wchodzisz na pusty PS.
No tak, no jasne, no. Mhm.
I ci goście się słuchali, jakby do nich gadał, nie wiem, nie? Cristiano Ronaldo, Counter-Strike, gdzie to callowali inni gracze z czwartym levelem, więc warto próbować.